Cześć, z tej strony Grafzero vlog literacki. Dzisiaj odcinek chyba krótki, tak mi się przynajmniej wydaje. Podsumowanie czytelnicze czerwca, taki vlog. Krótki dlatego, bo zbieram się do wyjazdu. O wyjeździe jeszcze później kilka słów. A co w odcinku? No pewnie omówienie tego, co przeczytałem, parę informacji na temat tego, co w przyszłości, czyli to, co zwykle. Dla tych, którzy dopiero co zalajkowali, bo ostatnio parę osób też nowych przyszło, to informacja taka, że vlogi nagrywam bez cięcia, ze wszystkimi pomyłkami, wpadkami, tak sobie mówię po prostu takim flowem. O, jadę. No dobra, to już nie przedłużając, zaczynamy. Ok, zacznijmy od tego, co udało mi się przeczytać. No to w tym miesiącu. Miesiąc jeszcze nie skończył, więc mam nadzieję, że tę statystykę trochę podreperuję, choć nie jest może jakoś tak bardzo źle, jeśli chodzi o liczbę książek, jakby na strony przeliczyć, to pewnie dużo lepiej by nie było. Znaczy byłoby dużo gorzej. Co mi się udało przeczytać? Triskel Gwardia, książka nominowana do nagrody imienia Janusza Zajdla, to recenzję widzieliście, była niedawno na profilu. Takie science fiction, trochę fantasy, urban fantasy dla młodzieży. Jak dla mnie zupełnie nieudana książka i jakby strzał poza tarczę. Przypomniałem sobie też pierwszy tom Thorgala, bo żona wypożyczyła z biblioteki i z dużym zaskoczeniem muszę przyznać, że Thorgal się przynajmniej jak dla mnie nie starzeje w ogóle. No, jest to naprawdę urocza opowieść przygodowa, obyczajowa. No mówię o pierwszym tomie, nie wiem jak dalej. To jest chyba to późniejsze wydanie, ale pewności nie mam, bo ja wiem, że tam jakieś były rzeczy związane z papierem. Coś tam było nie tak z papierem, z kolorami, no bo to pierwsze wydanie to tam chyba jeszcze lata 80., tak? Czy 70., więc później to wznawiano, ale jeszcze nie w twardej oprawie. Więc w sumie to już nie wiem, czy to była ta wersja poprawiona, bądź co bądź te rysunki wcale jakoś nie drażniły, chociaż może ja za pierwszym razem to jeszcze czytałem w tym czasopiśmie, bo przecież pierwsze odcinki Thorgala zdaje się w którymś czasopiśmie wychodziły. No to tam to były dopiero fatalne kolory. Tak, rzeczywiście, teraz sobie przypominam.
Więc jakby może tutaj właśnie to mnie jakoś specjalnie nie raziło, ale to naprawdę jest dobra historia, to naprawdę jest dobra opowieść. Nie wiem, może powinienem powiedzieć, że dobrze by było, jakby ktoś to zekranizował, ale z drugiej strony patrząc po tym, co się z Wiedźminem teraz wyprawia, o, to w sumie nie wiem, czy chcę. A, obiecałem, że o Igrzyskach Śmierci nowych się wypowiem. Trochę taki chaotyczny wyjdzie ten vlog, ale dobra, bo to później zapomnę, przerzucę sobie na koniec, nie będzie mi się chciało, wyleci mi gdzieś z głowy, stwierdzę, że odcinek za długi. Bo pisałem na Facebooku, że czekam bardzo na nową część Igrzysk Śmierci, bo jeśli nie wiecie, to pojawiła się informacja, że mają być nowe książki, prequele dotyczące tego, jak powstał świat Igrzysk Śmierci. I tak, dużo osób mi pisało, że czują porażkę nosem. Znaczy, że z jednej strony ja to rozumiem, bo to, co było w Igrzyskach Śmierci dobre, znaczy sensowne, może nie tyle dobre, co sensowne, to to, że autorka pominęła pewne rzeczy tego, jak kształtowała się rzeczywistość Panem, znaczy jak doszło do tego, że Panem było tym, czym było. I to pozwoliło jej uniknąć krytyki z takiej pozycji, że na przykład, bo to jest nielogiczne, bo to jest bez sensu, bo to się nie mogło tak wydarzyć. Ona po prostu nabrała wody w usta. Zresztą pisała z perspektywy osoby, która tych zdarzeń no, nie mogła znać, tak? Bo to gdzieś było pewnie ukryte, utajone. Katniss o wielu rzeczach z pewnością nie wiedziała. Więc teraz będzie być może jakaś próba odsłonięcia tego, co się wydarzyło. Ja czekam z przyczyn kilku, bo uważam, że to są naprawdę dobrze napisane książki dla młodzieży i z ostatnich lat są to moim zdaniem chyba jedne z lepszych książek skierowanych do młodego czytelnika, a już na pewno lepsze od Harry'ego Pottera. Ale to jest tylko moja prywatna opinia. I teraz tak. Jest jedna rzecz, za którą ja bardzo lubię Igrzyska Śmierci, taka dziwna teoria, która krąży w internecie, która moim zdaniem wiele wyjaśnia, bo moją uwagę to zwróciło w czasie czytania, że jednej rzeczy w Igrzyskach Śmierci brakowało. Czy brakowało religii, jakiejkolwiek, rytuałów, tego, czym ten lud mógłby żyć. No, prawda, tam, nie wiem, czy kojarzycie, jest takie wspomniane coś, że mieli jakiś taki dziwny rytuał, znaczy nie rytuał, ale coś związane ze ślubem, taki zwyczaj, że oni te chlebki wypiekali na wesela czy tam na śluby. No ale to jest zdecydowanie za mało, tak? To było społeczeństwo bezreligijne, w którym do pewnego stopnia no, religię zapełnił, miejsce religii zajął totalitaryzm.
Chociaż no to takie bardzo palcem po wodzie pisane, ale można by tak powiedzieć. Więc ciekawi mnie, czy do tego tematu autorka odniesie się w tych nowych książkach. Czy my na przykład zobaczymy upadek jakiejś religii, na przykład takich, których my znamy. A może nie, może zupełnie nie. Ja liczę jednak na to, że ona się do tego tematu odniesie. I ta moja teoria, że to jest książka o rzeczywistości właśnie postreligijnej, czyli no nie chcę już aż tak daleko wchodzić w to, ale tak jak to Bonhoeffer pisał o postchrześcijaństwie, tak? Nie wiem, jak on to dokładnie określał. Ta teoria by się potwierdziła. Czy tak będzie? Zobaczymy. Ja dlatego między innymi na tę książkę czekam i wierzę naprawdę w autorkę, wierzę, że jej to wyjdzie od początku do końca. Ale przechodząc już do książek, które przeczytałem, to tak jak mówiłem o Thorgalu, mówiłem o Chodorowskiej, to jeszcze trzy książki, trzy kryminały tego pana Simeona z komisarzem Maigret i jestem bardzo, bardzo z nich zadowolony i to jest chyba pośród wszystkich postaci detektywów, no to nie detektyw, bo policjant, no ale tych prowadzących śledztwa bohaterów kryminałów, zdecydowanie awansuje na drugie miejsce. Zaraz po, no oczywiście Filipie Marlowe, tak, czyli bohaterze Chandlera. Z kilku przyczyn, ale od pierwszego tomu w zasadzie Maigret mnie złapał za serce. Przeczytałem Rewolwer, Porażkę Maigret i Poganiacza z Opatrzności jak na razie, czyli dwie z tych późniejszych i jedną z wcześniejszych przygód tego bohatera. Tak jak poczytałem sobie później opinię na Lubimy Czytać, tam ludzie, tam jaka tam, bo tu nie ma intrygi, bo coś tam, bo tu słabo śledztwo przedstawione, ale właśnie to w tych książkach jest najlepsze, że tam intryga kryminalna jest banalna, nie do rozwiązania przez czytelnika, schodzi na plan dalszy, a de facto są to historie obyczajowe. Myślę, że bardzo ciekawe pod takim względem pewnej filozofii świata. O Marlowe pisano sporo. Ja już wspominałem kiedyś, że jest taki świetny artykuł Stasiuka o tym bohaterze, gdzie on uważa, że właśnie Marlowe to jest egzystencjalista. Marlowe wie, że życie nie ma sensu, Marlowe w nic nie wierzy i odgrywa po prostu życie codziennych rytuałów. W ten sposób broni się, nie myśląc po prostu o tym wszystkim, zmuszając się do takich codziennych rytuałów, broni się przed pustką egzystencjalizmu. Bardzo ciekawe spojrzenie na tę postać, może dlatego tak go lubię.
A Maigret rzeczywiście jest w pewnym sensie podobny, ale z drugiej strony jest też wiele różnic pomiędzy tymi bohaterami. Bo wygląda to mniej więcej tak, że on ma świadomość olbrzymiego zła, które zalęgło się gdzieś w świecie, które on prawie codziennie widzi w swojej pracy. I stworzył sobie taki safe space, że tak powiem, który pozwala mu, no, jeśli tak można powiedzieć, nie oszaleć. To jest jego dom, jego małżeństwo, jego żona, które są dla niego, też oczywiście są te pewne takie rytuały, tak, że właśnie takie zwykłe, malutkie rozmowy, niewielkie rozmowy z żoną, jakieś wizyty u przyjaciół i tak dalej. Cały ten mieszczański światek Paryża i nie jest tutaj absolutnie jakąś hipokryzją ze strony tego bohatera, tylko ratunkiem dla niego, tak przynajmniej ja to widzę, bo to, co on obserwuje w pracy, to jak widzi, jak zachowują się ludzie, w jakich sytuacjach są stawiani przez los, bo to też jest ciekawe w tych kryminałach, że tam z reguły morderca zostaje najczęściej zmuszony, w cudzysłowie oczywiście, przez okoliczności do popełnienia tej zbrodni. Często jest tak, że ofiary są dużo gorsze od morderców, ale oczywiście nie ma tutaj też jakiejś wywrotowości, że my nagle mamy zacząć współczuć mordercom, no przynajmniej może do pewnego stopnia, tak? Ale zło jest złem, dobro jest dobrem. To mimo wszystko jest w tych kryminałach wyczuwalne, być może dzięki właśnie tej mieszczańskiej rzeczywistości, którą one, mam wrażenie, że opiewają. Tak jak mówię, przeczytałem 3, a ich jest 40 kilka, więc może to moje wrażenie jest nieco zafałszowane, ale tak ja je widzę. Maigret nie wraca do domu, nie wiem, przerażony. On wraca, żeby odpocząć. Ten dom jego malutki, gdzieś tam paryski, który on sobie stworzył, jest rzeczywiście taką spokojną otchłanią, do której on może zawinąć i się tam uspokoić. Z drugiej strony na przykład w rewolwerze Maigret to też jest bardzo ciekawe, śledztwo prawie od razu schodzi na plan dalszy i to, co robi główny bohater, to próbuje za wszelką cenę nie dopuścić do tego, żeby ktoś jeszcze wszedł na drogę zbrodni. Bardzo zresztą szlachetnie. Świetne książki. Naprawdę przynajmniej te 3 kryminały bardzo, bardzo dobre. No i też nie dziwi mnie w ogóle, że czytelnicy z Lubimy Czytać nie doceniają. Tam jakieś oceny 5 na 10, a słaba intryga, beznadziejna. No i bardzo dobrze, że słaba intryga. Nie na tym to wszystko polega.
Więc zachęcam. Nie oglądałem ekranizacji, podobno jest niezła. Zachęcam na pewno do tych króciutkich książeczek po 100, po 150 stron. Warto przeczytać. I co zamierzam przeczytać? W zasadzie to jestem w trakcie czytania książki pod tytułem Czereśnie będą dziczeć autorstwa, zdaje się, Marioli Kruszewskiej. Ja ją nabyłem zupełnie przypadkiem, bo jak byłem na warszawskich targach książki, to mi się jakoś, nie wiem, coś mi się pomyliło i wydawało mi się, że ta książka dostała Nagrodę Mackiewicza. Natomiast ona była tylko, tylko nominowana. Natomiast nagrodę dostał Helak za Nad Zbruczem i nie kupiłem Helaka, a kupiłem właśnie te Czereśnie będą dziczeć. Po pierwszym opowiadaniu to tak wzruszyłem ramionami, stwierdziłem, opowiadanie jak opowiadanie, ale po drugim, jak zacząłem powoli łapać, o co chodzi, na razie nie będę nic na ten temat tej książki mówił, bo mam takie wrażenie, że jeśli ją przeczytam, to ona się nada na film, bo rzeczywiście warto trochę więcej o niej powiedzieć. Jest przynajmniej jak na razie bardzo dobrze napisana, o może nie nowatorskiej, ale bardzo interesującej i bardzo sensownej zresztą przy tym poruszanym temacie konstrukcji. To jest zbiorek opowiadań, które, no dobra, już zaczynam <laughs> mówić, które tworzą jedną całość, tak? Są połączone w bardzo interesujący sposób. Więc to na pewno polecam dla tych, którzy szukają jakiejś dobrej, dobrej, sensownej obyczajówki. O, to tak, polecam zdecydowanie. I zabiorę na wyjazd Raduchowskiej Łzy Mai, no bo to kolejna nominacja do nagrody imienia Janusza Zajdla. Więc będę chciał przeczytać tak, żeby, no, tak jak obiecałem, przynajmniej część tych Zajdli zrecenzować. Akurat nie Łzy Mai, bo tam drugi tom dostał chyba nominację. No ale skoro przeczytam pierwszy, znaczy będę chciał przeczytać drugi, no to wypadałoby też pierwszy. Zostanie mi jeszcze pani Kisiel, ale ja nie, wybaczcie, po to nie będę sięgał, bo no, zupełnie nie dla mnie, zupełnie nie mój klimat. I Piotr Cholewa, i tutaj poszukam tej książki na pewno, bo jestem jej ciekaw, ale z takim dużym, dużym znakiem zapytania. Mam nadzieję, że nie będzie wtórna wobec poprzednich części. Zobaczymy zresztą. Do sierpnia chyba mam jeszcze czas z Zajdlami. No i co, tak, wyjeżdżam wreszcie na urlop, a nie do pracy. I postanowiłem sobie, ponieważ trochę mi się rozbuchał Facebook ostatnio, bo zacząłem dużo memów, znaczy dużo, trochę memów wyrzucać i mam sporo nowych polubień, To stwierdziłem, że połączę sobie Facebooka z Instagramem. Nie wiem, mam nadzieję, że nie będziecie mieli nic przeciwko. Będą się tam pewnie pojawiały jakieś zdjęcia moje z wyjazdu, z tego i z następnych może też, jeżeli to chwyci. Tak, z Instagramem, dobrze powiedziałem. Nie pomyliłem. Tak, no już połączyłem w zasadzie z Instagramem. Spróbuję nagrać jakiś film, więc prawdopodobnie to będzie jakiś book tag, bo będę sobie gdzieś łaził z telefonem. Nie wiem, czy mi coś z tego wyjdzie, ale spróbuję. Z racji tego, że no jak nagram za tydzień, to za 2 tygodnie znowu bez sensu będzie nagrywać. No chyba że te czereśnie przeczytam i gdzieś tam będę łaził i opowiadał o tej książce, ale to trochę, nie, to trochę bez sensu. To ewentualnie może opóźni się, albo będzie jeden tydzień bez filmu, albo ewentualnie trochę się to opóźni. Nie powiem na razie, gdzie wyjeżdżam, więc to taka zachęta do zalajkowania Facebooka albo Instagrama. Tam będziecie mogli więcej zobaczyć i co? I chyba będę powoli kończył. No wiem, że zaległości są na vlogu z tymi innymi seriami, bo wypadałoby jakiś jeden wiersz nakręcić, może w coś tam innego wejść jeszcze, ale może coś się uda. Mam jeszcze taki ciekawy plan na wrzesień, ale nie chcę zapeszać, bo tak od pewnego czasu mi się marzy zrobienie takiej serii filmów i wtedy to jakbym zaczął, to bym już zrobił, mielibyście film praktycznie codziennie, może się ktoś domyśli, o co chodzi. Być może też niedługo rzeczywiście zrealizuję ten konkurs, który miał być w zeszłym roku i chyba jednak powoli zaczynam się przekonywać do tego, co ktoś tutaj polecał, żeby to było jakoś tak bardziej twórcze, tak, a nie tylko test z odpowiedziami. Więc tak zaczynam się zastanawiać, by może się nie dogadać z jakimś forum literackim albo z kimś i nie zrobić jakiegoś konkursu na opowiadanie. No i tak, żeby te nagrody były sensowne, żeby to było więcej, główna nagroda, żeby to było więcej niż jedna książka, no, żeby był sens się o to powalczyć trochę. I co? I chyba to będzie wszystko. Jak macie jakieś pytania, to oczywiście piszcie. Ja przynajmniej do pewnego momentu będę pod internetem. Mam nadzieję, że cały wyjazd będę, ale do pewnego momentu na pewno, więc na pytania będę odpowiadał. I to był Grafzero, vlog literacki o książkach, o literaturze, o kulturze, bez pardonu.